W imieniu władz i całej społeczności akademickiej Wydziału Ekonomii, Zarządzania i Turystyki Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu bardzo serdecznie witam pana profesora Balcerowicza.
To jest rzeczą naturalną, że w wolnym kraju ludzie formułują rozmaite opinie na temat tego, co się w tym kraju dzieje. Ale jak dochodzi się do opinii nieabsurdalnych? Każda opinia opiera się na jakimś porównaniu. Jeżeli punkt odniesienia jest absurdalny, to opinia jest absurdalna. Na przykład, jeżeli ktoś oczekiwałby, że Polska będzie równie bogata co Szwajcaria, to jest opinia absurdalna, bo nie było rzeczą możliwą nawet przez 20 lat dojść do poziomu życia Szwajcarii. A teraz chciałem powiedzieć, że racjonalne porównania wymagają, racjonalne oceny wymagają zawsze racjonalnego punktu odniesienia. Jeden w przypadku Polski to jest taki, jakie było marzenia ogromnej większości ludzi jeszcze w 88, na początku 89 roku. Mogę powiedzieć tak, ogromna większość ludzi nie oczekiwała, że ich życia zmieni się, upadnie zły ustrój. To zresztą była największa niespodzianka i to przyjemna niespodzianka po 89 roku. Ogromna większość wobec tego ludzi nawet na początku zmian nie oczekiwała, ja za chwilę pokażę, że polska gospodarka urosła najbardziej w porównaniu z innymi krajami, co nie znaczy, że wszystko...
Jak pan ocenia ostatnie lata rozwoju kraju i sposób rządzenia nami? Czy gdyby pan to potrafił ocenić, może w skali tradycyjnej szkolnej, jak jesteśmy rządzeni i czy rzeczywiście osiągamy ten cel narodowy, o którym pan wspomniał w ostatnich latach?
No tam więcej jest w książce, więc to jest też kolejna zachęta. Powiem krótko. Polska rzeczywiście na tle innych krajów Europy wypada dobrze. To znaczy inni wypadają gorzej. Tak można powiedzieć. Bo owszem, nasza gospodarka rozwija się po 2008 roku wolniej, ale nie wpadła w dołek, czyli recesję, tak jak wiele innych krajów. Jak kraje nadbałtyckie, jak Hiszpania, jak Irlandia, jak Wielka Brytania. Dlaczego? Z kilku powodów, z których szczególnie istotnym jest to, że nie wpadaliśmy w dołek, bo nie mieliśmy górki, to znaczy nie mieliśmy takiego przyspieszenia wzrostu, które nazywane jest boomem, boom.